Jan Mela urodził się 23 grudnia 1988 roku w Gdańsku. Obecnie ma 24 lata i mieszka w Krakowie. W 2002 roku, mając 13 lat, uległ ciężkiemu wypadkowi. Jasiek schronił się przed deszczem w niezabezpieczonym budynku stacji transformatorowej, gdzie poraził go prąd. W wyniku powikłań amputowano mu lewe podudzie i prawe przedramię. Jasiek obecnie musi chodzić za pomocą protezy nogi. Dzięki wielu ludziom odzyskał wiarę w siebie. Po spotkaniu z Markiem Kamińskim i dwuletnich przygotowaniach w roku 2004 wyruszył z nim, aby zdobyć biegun północny i południowy. Wyprawy zakończyły się sukcesem, a on sam został najmłodszym i jedynym niepełnosprawnym na świecie, który zdobył oba bieguny polarne.
Życie Jaśka zupełnie się zmieniło. W październiku 2008 roku razem z podopiecznymi Fundacji Amin Dymnej wszedł na dach Afryki Kilimandżaro. Na przełomie lipca i sierpnia 2009 roku wszedł na Elbrus, najwyższy szczyt Kaukazu. W 2009 roku podjął decyzję o założeniu własnej fundacji Poza Horyzonty. Jasiek lubi robić filmy, marzy, żeby otworzyć małe kino, w którym wyświetlano by filmy z początków kina na starych, trzęsących się i hałasujących projektorach. Uwielbia podróże, fotografować. Chętnie robi maskotki maszyną do szycia Łucznik 877. Jego przesłanie brzmi: jestem tym, kim jestem dzięki innym. Adres jego fundacji to www.pozahoryzonty.org.